Cześć, z tej strony ja witam wszystkich serdecznie w kolejnym poradniku do Armored Warfare. Dzisiaj będziemy rozmawiać o pojazdach premium i o tym, które warto sobie kupić. Pomijając super mega zestaw, który już opisywałem, ale to jeszcze mogę Wam troszkę powiedzieć o tych czołgach, jakby ktoś chciał kupić czołgu i niszczycielu, który z tych zestawów, to powinniście patrzeć przede wszystkim na to, którym typem pojazdów gra Wam się najlepiej. Bo co z tego na przykład, że ten niszczyciel zarabia przynajmniej mi lepiej niż ten czołg lekki, jeśli to może wynikać z tego, że po prostu mi osobiście niszczycielami lepiej się gra, a osobie, która będzie grała czołgami lekkimi cały czas, będzie się zarabiało 10 razy lepiej właśnie tym czołgiem w porównaniu do niszczyciela. Ogólnie przejrzyjcie sobie statystyki. Ja zawsze tak robiłem przed zakupem, obojętnie w jakiej grze, jakiejś premki. Po stacjach można naprawdę dużo sprawdzić. Pamiętajcie, że zarobek premek zależy od zadanych obrażeń w bitwie, wyspotowanych rzeczy, wyspotowanych gości, którzy dostają obrażenia od naszych sojuszników, przejmowaniu, kapowaniu aktywności. Tak naprawdę nie jest to jeszcze do końca ujawnione. Są jeszcze przeliczniki premek dodatkowe, ale one również nie są jeszcze do końca na stałe, więc tutaj jest dalej eksperymentowanie lekkie z nimi i to się może ciutkę zmienić. Pewnie jeśli twórcy dojdą do wniosku, że już tak jest dobrze jak jest, to ogłoszą, jak to wygląda. Tak podejrzewam, albo będzie to do końca tajemnicą. Tego nie wiadomo. Wiadomo oczywiście, że wyższym tierem się dosyć, dosyć fajnie zarabia. Jeśli chodzi tutaj o szóstki, które mam, najprościej się gra MBT-70 i to jest czołg, który można śmiało polecić dla większości graczy. Kosztuje 3250, to jest bardzo tanio, porównując World of Warships, porównując World of Tanks i porównując War Thundera. Na razie te ceny są w porównaniu do tego, co nam dają te maszyny, śmieszne. Śmiesznie małe i jeśli gra odniesie sukces i będzie skupiała wielomilionowe grono graczy, Na 90% te ceny poszybują w górę, możecie być tego pewni. Się po prostu zmienią. Więc moim zdaniem teraz jest warto coś sobie kupić. To nie musi być szósty tier, może to być trójka, czwórka. Tak naprawdę patrzcie bardziej pod to, czym lubicie grać. No tutaj macie lighta na bardzo niskim tierze. Wiadomo, że on nie będzie zarabiał jakoś tak mega rewelacyjnie, chociaż z drugiej strony pamiętajcie też, że istnieje coś takiego, że będzie was rzucać na jedynki, dwójki, na słabych graczy. Na słabych graczy, którzy będzie można ich łatwo, łatwo niszczyć i co za tym idzie, może się okazać, że mimo, że ten czołg nie ma tak dobrych przeliczników jak te szóstki, to robi tak duże spustoszenie i tak łatwo się nim gra, statystycznie załóżmy na 50 bitew, że będzie zarabiał na przykład bardzo podobnie, a nawet u niektórych graczy lepiej. Taka też jest opcja. LAV 150-90 dla mnie bardzo fajny. Można nim nieźle poszaleć na tych trójeczkach. Ciekawy, naprawdę ciekawy pojazd, też dla osób, które lubią niszczyciele czołgów jak znalazł. On jest dosyć podobny tutaj do Dragona, więc jeśli nim wam się dobrze grało, to i Lawem będziecie się dobrze bawić. Kolejna fajna zabawka. Ją tylko widziałem w akcji i u kolegi pograłem nim troszkę. Zobaczcie, jaka tanioszka. 1000. 1000 to jest tyle, co kot napłakał za czwarty tier i to naprawdę fajny czwarty tier, bo tutaj depresja jest na średnim poziomie, powiedzmy, ale znowu czas przeładowania dalej piątka, który no naprawdę to jest rewelacja i można to jeszcze zmniejszyć. Całkiem zwinna, zwrotna maszynka. Nawet pancerz ten przedni może odbić coś, zatrzymać jakieś niskokalibrowe pociski. Dlatego bardzo fajna sprawa. No i oczywiście rzecz najważniejsza, 235, 288, to jest to właśnie, co jest istotne w tego typu pojazdach. No tak jak mówiłem, MBT-70 to jest dla mnie pojazd, który dla wielu może być perełką. On ma wszystko, wszystko, co trzeba dla super premki, jeśli chodzi o czołgi. Bardzo dużo, bardzo dużo obrażenia, bardzo duża penetracja, bardzo dobry frontowy pancerz, zarówno kadłub, jak i wieża. I całkiem niezła mobilność, szybkość. No tutaj jedyna jego wada to czas przeładowania, 12 sekund, to jest dosyć dużo, ale tak jak mówię, reszta to jest po prostu rewelacja dla osób, których denerwuje ten czołg. Tutaj wchodzi. Oczywiście trzeba mieć dużą penetrację, Ale wchodzi. Od czasu do czasu. Tu jest, ta płyta jest gorzej opancerzona od tej. Na wieżę oczywiście wbija tutaj po tam za śmieszne obrażenia. Można próbować tak jak wszędzie strzelać po wizjerach, ale to jest bardzo trudne. Wystarczy, że jesteśmy troszkę bardziej oddaleni od tego czołgu i jest kaplica. Nie traficie, nie ma szans. Za małe jest to po prostu, a jak jeszcze czołg obraca wieżą lub się troszkę rusza, to nie ma możliwości, tylko na jakimś mega farcie można coś takiego zrobić. No i ponadto on ma jeszcze drugą amunicję. Jeśli was rzuci nisko, możecie walić z hitów. Wchodzą wtedy za prawie 700 obrażenia. Masakra, po prostu masakra. Tak to wygląda u tego dealera. U drugiego Abbott, no coś dla fanów artylerii. Tutaj nie ma co wybrzydzać, jest póki co tylko to, więc jeśli gracie artką i lubicie, trójeczka za śmieszne, no właśnie, 925. Kolejny, bardzo dużo jak widzicie jest tutaj light tanków i niszczycieli czołgów. Kolejny, no go pokazywałem już, więc wiecie jak gra, jak zarabia. Troszkę gorzej wydaje mi się, że można nim grać niż odpowiednikiem u niebieskiego dealera, tym francuskim niszczycielem. Wydaje mi się, że tamten jest fajniejszy. No z tego względu, że tutaj ta depresja jest naprawdę słaba, tutaj na boku nic nie można strzelić, jak się tą wieżę obróci, to jest no żadne pole ostrzału, tylko praktycznie na płaskiej powierzchni trzeba stać, albo najlepiej być jeszcze lekko pochylonym w dół. Dlatego tutaj no pojazd, który wymaga dobrego usadowienia się w odpowiednim miejscu, ale fajny, bo pompuje dosyć, dosyć szybko i dosyć, dosyć mocno, dlatego można nim nieźle zarabiać. Ten czołg jedynie, kolega go nie ma, ani jeden, ani drugi, ani trzeci, dlatego go jedynie mogę wam powiedzieć z tego, co widzę. Widziałem już zadane obrażenia na nim ponad 5000, więc można wkroić sporo i to niejednokrotnie. Zdarza się, że ten czołg zajmuje wysokie miejsca, ale również jest dużo odsetek graczy, który nie ma bladego pojęcia, jak nim grać. Gra nim za ostro, gra nim jak MBT i ginie, bo tutaj no, pancerz jest prowizoryczny i no, trzeba tym czołgiem po prostu umieć grać tak jak wszystkimi lightami. To jest właśnie to, co mówiłem na początku. Powinniście się starać dobierać sobie pojazd pod waszą ulubioną klasę. Wtedy będzie znacznie, znacznie lepiej. Tutaj jeszcze są pojazdy. Zaraz znajdziemy.
Jest ten obiekt 430, on również tam jest dodawany w tym pakiecie, w którym z nich, nie wiem czy w tym głównym, czy nie. Też jest to bardzo, bardzo udana konstrukcja, lepsza niż 155, dlatego no, na niższe tiery, jak ktoś lubi MBT-ki, jak znalazł. Coś mi jeszcze tu zostało. Lawek był, Abot był. No oczywiście tutaj jeśli chodzi o Experimental Tank i o Terminatora, to już nie są dostępne, a również są to maszyny, które potrafią nieźle, nieźle zamieść okolice, zwłaszcza Terminator. Są już gracze, którzy kosmosy jakieś robią. Jeden wynik, jaki widziałem na tym pojeździe u przeciwnika, to rozwalił 7 gości i miał 11 tysięcy obrażeń. To naprawdę, to musiała być jakaś bitwa u niego za bańkę kasy na premce. Straszną, straszną rzeźnię zrobił. Eksperymentale też powyżej 5000 się zdarzają, dlatego no tutaj zresztą, wiecie, to można szybko sobie obliczyć. Tu jest dosyć, dosyć niezła penetracja, bo powyżej 300, niezłe obrażenia, bo mogą dochodzić do 400 i czas przeładowania poniżej 6 sekund, to razem daje nam całkiem szybko strzelającą, dosyć mocno, nieźle przebijającą maszynkę. Oczywiście on jest szybciutki, zwrotny, więc trzeba nim standardowo z flanki, z flanki i strzelać, tak jest najfajniej. Duży też ma stosunkowo zasięg widzenia, więc sam sobie też coś może wyświecić. No ale tak jak mówię, no tymi pojazdami niestety musicie się, jeśli ich jeszcze nie macie, obejść smakiem i trzeba się skupić na czymś mniejszym. Ale tak jak mówię, tutaj spokojnie w tej grze można grać sobie czwóreczkami, nawet trójeczkami i całkiem fajnie zarabiać i dobrze się przy tym bawić. I pamiętajcie, że czym macie niższy tier, tym większa szansa, że traficie na niedoświadczonych graczy przeciwko sobie i co za tym idzie, więcej możecie ugrać, a jak więcej ugracie, więcej zarobicie. Kupicie wyższe tiery, traficie na lepszych graczy i może się okazać, że nawet MBT-70 nie daje rady, no bo przeciwnicy są za mocni, objeżdżają nas, rozwalają i kasy za dużo nie ma. Chociaż te czołgi szóstego tieru tak naprawdę, nawet jak mają słabe bitwy, tam zrobimy 1000 obrażeń, to one i tak tam 100 tysięcy z premką przywiozą, więc to są takie małe kopaleńki złota. Ale tak jak mówię, na tych małych pojazdach wcale źle nie jest. Też można swoje ugrać i dobrze się przy tym bawić, bo nie są to wcale słabe maszyny.
To tyle, jeśli chodzi o premki. No, jeśli będziecie zainteresowani zakupem, mam nadzieję, że troszkę Wam przybliżyłem, jak to wygląda. Oczywiście cały czas playlista z premkami się u mnie powiększa. Cały czas będę dorzucał kolejne. Teraz za dużo premkami nie gram, bo po prostu się bawię nowymi piątkami. No i na to idzie sporo czasu, a że mam ich 3, plus jeszcze muszę robić tutaj lawka i całą masę innych rzeczy, bo ciągnę troszkę tego. Jeszcze artylerii nie zacząłem, no ale mniejsza. To na inną opowieść. Historia, zresztą dosyć nudna. Dlatego jak macie teraz troszkę wolnej gotówki, to możecie śmiało sobie jakąś premkę kupić, póki są tanie, bo tak jak mówię, porównajcie sobie ceny tych premek do premek z jakąkolwiek grą, która również sprzedaje premki. Nie ma co porównywać, wszystko będzie naprawdę sporo, sporo droższe, zwłaszcza te wyższe tiery, które wcale w grach więcej nie zarabiają niż te tutaj maszynki. Tak przynajmniej to wygląda. Oczywiście w wocie ósme tiery zarabiają sporo. Jest kilka sprawdzonych maszyn, T34 na przykład Lowe zawsze, zawsze sporo zarabiały. Czasem tam je troszkę nerfiono, ale głównie gracze nimi grali, żeby kasiorę przywozić. Taki tutaj na razie nie ma być nic wyżej niż szóstki przez jakiś czas. Dlatego no jeśli jesteście nastawieni na większe zarobki, szósty tier 3250 zł i do przodu. To tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.